Jestem na stanowisku ceramizatora. I zanim zadam kilka pytań, muszę powiedzieć, że ja już znam ceramizatora. Ceramizatora używam, dlatego że nie powiedziałem o tym na żadnych mediach społecznościowych. To jest to produkt, są to środki, jak to nazywa się, chroniące czy modyfikatory oleju.
Modyfikatory tarcia.
Powiem wam, że to działa i robi cuda. Ale kim ja jestem, żeby się wypowiedzieć?
Jasne. Przede wszystkim miło mi Cię widzieć w tym roku.
Michał?
Fajnie, że nas znowu odwiedziłeś.
Cześć.
Także no, produkty nasze znasz, stosowałeś, także co mogę powiedzieć z punktu widzenia, jeśli chodzi o naszą markę, rozwijamy się dosyć dynamicznie, jesteśmy już na kilkunastu rynkach.
Mhm.
Cieszy nas to, że jak gdyby nasze produkty zostały też docenione za granicą.
A powiedz może widzom, bo większość ludzi nie zna ceramizatora.
Tak.
Kojarzą może nazwę ceramika, ale co to jest za ceramika?
Tak, no ceramika, wiadomo, teraz dosyć popularny temat.
Z czym to się je?
Jeśli chodzi o ceramikę, tak naprawdę stosujemy szeroko pojętą, tak, czy jakieś powłoki na lakier. Nasza ceramika zabezpiecza silniki od wewnątrz, czyli to jest to pewnego rodzaju forma profilaktyki dla osób, które chcą chronić silnik, dbać o niego i jak najdłużej eksploatować swoje jednostki napędowe. Także jest to produkt ukierunkowany dla osób, które jak gdyby chcą długo eksploatować swoje silniki, dbają o swoje pojazdy, są gdzieś tam jakimiś tam fanami motoryzacji. Do różnych projektów stosujemy Grzegorza Duda stoisko, Grzegorza Dudy, Grzesiek też jak gdyby w motorsporcie zaczął stosować nasze produkty, zobaczył ich potencjał i tak naprawdę wszystkie tak naprawdę samochody, które tu stoją, są zabezpieczone też ceramizatorem, także to też jak gdyby świadczy o tym, że te produkty naprawdę działają.
Powiedz mi, na jakiej zasadzie one działają? Czy to jest namacalne, że one faktycznie działają dla użytkownika? Co może być? Ja wiem, ale to pozwól się wypowiedzieć.
Znaczy tak, no przede wszystkim no, my jako firma bazujemy opieramy się na badaniach laboratoryjnych. Mamy nową siedzibę też, do której Was zapraszamy, w której mamy też swoje laboratorium tribologiczne. Zajmujemy się jak gdyby ogólnie nanotechnologią, nanocząsteczkami. Współpracujemy z Wojskową Akademią Techniczną, jeśli chodzi o wszystkie jak gdyby tutaj aspekty techniczne. I mamy też badania Przemysłowego Instytutu Motoryzacji w zakresie badań tribologicznych, jeśli chodzi o te właściwości przeciwzużyciowe, bo to jest tak naprawdę no, taki najważniejszy aspekt, który potwierdza jak gdyby działanie tego produktu pod kątem tych właściwości laboratoryjnych, bo sama ceramika odkłada się tak naprawdę na wartościach kilkudziesięciomikronowych, więc one nie są zauważalne jak gdyby gołym okiem, natomiast właściwości przeciwzużyciowe, przeciwzatarciowe, jak gdyby przewagi Nad jak gdyby tutaj stosowaniem bez jak gdyby tych modyfikatorów tarcia w postaci ceramizatora pokazują badania laboratoryjne i wyniki. Także to jest aspekt, którym my możemy się pochwalić jako firma i będziemy pewnie gdzieś tam głośno to
Ale mówiłeś o 10 mikronach, okej. 10 mikronów.
kilkunastu, dziesięciu.
Okej, bo to miało być właściwie kolejne moje pytanie, czy jeżeli ceramikę mamy taką delikatną powłokę ceramiczną w środku silnika, na panewkach, korbowodach, wszędzie, na całym silniku, czy nie jest to coś, co mogłoby ewentualnie zaszkodzić silnikowi, zmniejszając luz panewkowy?
Tak.
Ale 10 mikronów to nie jest...
No to nie wpływa, no nie jest na tyle jak gdyby powłoka, która w jakiś sposób spowoduje to, że te działanie silnika będzie w jakiś sposób zaburzone.
Mi się wydaje, że przy grubości 100 mikronów już byłoby to.
To też zależy od jednostki napędowej. Także no ceramika ma też do siebie, że ona nam się nie nadbudowuje nad jak gdyby ten pułap elementów spasowania też silnika, tak żeby zrobić coś ponad to niż powinno, tak? My to fachowo nazywamy poprawą geometrii detali silnika, jeżeli byśmy patrzyli na to w przekroju. Natomiast jeżeli byś był zainteresowany, też zapraszamy na szkolenia do nas, tak gdzie już w takich warunkach jesteśmy w stanie dokładnie wytłumaczyć też na podstawie jakichś tam zdjęć, wizualizacji, jak to dokładnie działa i w jakim powiedzmy tutaj procesie to dokładnie przebiega.
Dobrze, a powiedz mi, Michał, dlaczego powinniśmy pójść po ceramizator, a nie po konkurencję?
Jesteśmy polską firmą, to już Ci odpowiedziałem na to pytanie, bo no przede wszystkim możemy się pochwalić tymi badaniami, które wydaje mi się, że nie słyszałem bynajmniej.
A inne firmy nie mają takich badań?
Dlaczego się nie mogą pochwalić, to już odpowiedz sobie sam.
Czyli się nie chwalą. Okej. Jak się nie chwalą, to znaczy, że nie, raczej nie mają.
Jest takie prawdopodobieństwo.
Okej.
No.
Aż co ciekawe.
Jeśli chodzi o ceramikę, bardzo dużo firm, bo my tak naprawdę dużo konkurencji nie mamy, jeśli chodzi o rewitalizanty, bo to też trzeba oddzielić, bo dużo firm tak naprawdę na przestrzeni tej ideologii, którą my też gdzieś tam wykreowaliśmy, jeśli chodzi o ceramikę, wrzuca w to modyfikatory tarcia oparte na azotkach boru. Natomiast azotki boru nie są tak naprawdę rewitalizantami, którzy tworzą powłokę ceramiczną i zabezpieczają silnik na długi czas. Są to modyfikatory tarcia. Natomiast no, większość rynków niestety jak gdyby ideologicznie czy gdzieś marketingowo wrzuca to, że tak powiem kolokwialnie, do jednego worka. Natomiast to jest zupełnie co innego i trzeba to oddzielić. To musimy być tego też świadomi.
Okej. Ja wiem z mojego doświadczenia na tym, jak te środki działają, jak ceramizator działa, jest Bez dwóch zdań jest słyszalna różnica w pracy i kulturze silnika. Nie jestem w stanie tego bardzo opisać, wytłumaczyć, ale silnik pracuje ciszej. Po 30 minutach od zaaplikowania takiej malutkiej strzykawki. Tak się zastanawiam, czy to nie działa powiedzmy na zasadzie, bo też miałem różne komentarze w tym stylu, ale również wspominali mi na przykład w komentarzach, że no spróbuj sobie do skrzyni biegów uszkodzonej wsypać troszeczkę trocin, zobaczysz, jaka będzie cicha, ale również będzie cicha przez jakiś okres czasu.
Modyfikacji lepkości pewnie, o to chcesz zapytać. Aha. No to już Ci odpowiadam. Ceramizator nie jest modyfikatorem lepkości, czyli coś, co w taki sposób fizykochemiczny spowoduje to, że na przykład taki silnik się wyciszy, bo też robiliśmy takie testy i on w żaden sposób nie zmienia nam właściwości fizykochemicznych oleju. Więc to jest zupełnie inne działanie na zasadzie takiej, jeśli chodzi pewnie o ten produkt, który masz na myśli, to jest Cerator Ultimate, czyli nasz taki najbardziej high-endowy produkt. I on zawiera stabilizatory lepkości, ale on nie modyfikuje lepkości oleju, ale stabilizuje go na przykład w wysokich temperaturach, tak żeby film olejowy zachował swoją tą właściwą dla danego silnika grubość.
Dobrze, to mamy dwa produkty głównie, tak? Mamy ceramizatora i ceratora.
Tak.
Ceramizator to jest ta strzykawka malutka.
Tak, rewitalizant, dlatego jest mała gramatura, bo taka jest specyfika działania rewitalizantów. One są tak naprawdę mało objętościowe i jest to wystarczająco tak naprawdę w aspekcie zabezpieczenia silnika. Natomiast Cerator Ultimate jest produktem, można powiedzieć, takim trzykomponentowym, który poza rewitalizantem w formie ceramiki zawiera jeszcze te modyfikatory tarcia i dodatki stabilizujące lepkościowo olej. Czyli działa dużo, to Cerator będzie na pewno lepszym ze względu na to, że on działa w większym, szerszym spektrum swoich właściwości, jeśli chodzi o zabezpieczenie silnika.
Który jest lepszy? Co się z czym je?
Wiesz, i ogólnie ideą naszej firmy jest prowadzenie produktów, które tak naprawdę naszym klientom, użytkownikom umożliwi aspekt jak gdyby jak najdłuższej eksploatacji ich jednostek napędowych w samochodach.
Mhm.
Także to jest jak gdyby cel naszej firmy, dlatego też takie produkty powstały. Bo świadomość konsumentów tak naprawdę co do technologii środków smarnych jest różna tak naprawdę. Bardzo dużo tak naprawdę użytkowników nie do końca wie, na jakich bazach olejowych na przykład jest olej, który stosują w swoich silnikach, na jakich bazach olejowych powstał, bo tak naprawdę oleje pełni syntetyczne to są tak naprawdę grupa czwarta i piąta, czyli oleje na PAO, czyli polialfaolefiny i estry. One nigdy nie występują oddzielnie ze względu na to, że na przykład PAO w technologii nie rozpuszcza pakietów dodatków, ale to już wychodzimy jak gdyby w specyfikę budowy samego oleju silnikowego.
Ogólnie temat oleje silnikowe to jest temat rzeka i to można...
Także to jest temat rzeka, także to też na szkoleniu możemy sobie omówić, jeżeli byś miał.
Ale jeszcze mam jedno pytanie do ciebie. Tak. Moi widzowie, bo nagrałem tam ze dwa filmiki na ten temat, powiedzieli, tak, dobrze, stosuj sobie to, a zaraz będziesz miał problemy z DPF-em.
I ja się nie zagłębiałem w ten temat.
Aha.
Czy jest to jakoś z jakiegoś powodu mogę o tym mówić, czy to jest...
Znaczy powiem Ci tak, generalnie może to wynikać z faktu, że bardzo popularnym dodatkiem na przykład jako modyfikatory tarcia, kiedyś stosowanym był na przykład dwusiarczek molibdenu, czyli dwusiarczek molibdenu.
Proszę, jaki jeszcze raz? Mhm.
Teraz też często stosowany w produktach. My akurat nie stosujemy tak naprawdę siarki w swoich produktach, bo do czego zmierzam? Dwusiarczek molibdenu ze względu na budowę chemiczną, która zawiera cząsteczkę siarki, powoduje to, że ta siarka się spala w układzie, w komorze spalania silnika i potrafi przedostawać się do układu wydechowego, gdzie może dochodzić na przykład do sytuacji, gdzie szybciej nam taki DPF zostaje zanieczyszczony i niedrożny. Natomiast ceramizator nie zawiera związków, które w jakikolwiek negatywny sposób mogłyby wpływać na same warunki spalania, które panują w komorze silnika.
Okej, myślałem, że zadam takie pytanie, że jednak będzie takie skomplikowane, trudniejsze pytanie, żeby cię zagiąć, ale widzę, bardzo jesteś dobrze przygotowany.
Także to jest też, to jest Bruno też temat jak gdyby na pewnie gdzieś szkolenie, bo to o tym można mówić bardzo wiele. My mamy serię produktów antykoks też, do których wprowadziliśmy, możemy się pochwalić, że jesteśmy też jedyną polską firmą, która produkuje, poza Brytyjczycy też jak gdyby też tą technologię stosują, płynne katalizatory spalania. Czyli to właśnie są dodatki do akurat oleju napędowego, które w procesie spalania powodują to, że na przykład te cząsteczki, tutaj głównie ferocenu i ceru, tlenku ceru właściwie, przedostają się do katalizatora. Na przykład ty jako mechanik na pewno doskonale też o tym wiesz, że to jest bardzo częsty problem użytkowników właśnie silników diesla, że do tego zanieczyszczenia DPF-ów dochodzi. I płynne katalizatory spalania oczywiście jako forma profilaktyki, bo to nie jest coś, co nam wyczyści ten katalizator, ale powoduje to, że te osady węglowe w dużo wolniejszym stopniu jak gdyby tam się gromadzą, bo katalizatory spalania powodują to, że w niższej temperaturze i efektywniej wypalają się osady węglowe w układzie wydechowym, w katalizatorze, w turbinie, w EGR-ze.
No ten system znamy na przykład z grupy PSA, ten FAP cały, zamiast, mówi się DPF, ale to jest tak naprawdę FAP.
Tak. Dokładnie. Dokładnie.
Również mamy systemy z piątym wtryskiwaczem, który wtryskuje diesla przed DPF-a, żeby zwiększyć. Ale jak płynne katalizatory? Czy to jest coś, co... Bo wiem, że macie produkty, które się wsikuje bezpośrednio do komory spalania, zostawia się na dobę i później się wszystko wyciąga.
Tak. Tak.
To mówimy o tym, czy o czymś nowym?
Natomiast płynne katalizatory spalania stosuje się jako dodatek do paliwa.
Czyli tak naprawdę każdy w zapleczu swojego garażu na stacji benzynowej może ten produkt dodać i tak naprawdę eksploatować normalnie swoją jednostkę napędową i swój samochód.
A nie będzie miało to przy nowych jednostkach z SCR-em, AdBlue, bardzo wysokimi normami spalin, nie będzie miało...
Nie. Nie, generalnie jeśli chodzi o system AdBlue i tak naprawdę tą całą ekologię, no to są zupełnie oddzielne układy, także w żaden sposób to ze sobą nie koliduje.
Macie może coś takiego, jeżeli już o tym mówimy, czy produkt, który może zmniejszyć ilość sadzy w kolektorze dolotowym albo w zaworze recyrkulacji spalin, coś, co nie będzie tyle sadzy generowało, albo
Jasne. Tak, no to właśnie jeden z tych dodatków właśnie na bazie tych katalizatorów spalania, on też będzie wpływał na przykład na zawór EGR, który jest zaworem właśnie recyrkulacji spalin. To jak gdyby w tym obrębie też działa.
Czy jest to jakoś namacalne? Załóżmy, bo to moje pytanie jest takie, czy trzeba będzie wtedy czyścić kolektory? Załóżmy, mamy te 3-litrowe diesle w BMK i w Audi. Te kolektory są do czyszczenia mniej więcej przy 150 tysiącach. Zależy jak kto jeździ, niektórzy jeżdżą przy 200 tysiącach, inni przy 80 tysiącach muszą to wyczyścić. I teraz moje pytanie jest, czy jedna butelka, czy na przykład spowoduje wyczyszczenie tego, czy trzeba zalać ich 50 albo 500, albo przy każdym tankowaniu?
Znaczy, jeśli chodzi o układy dolotowe, to tutaj wiadomo, że jak gdyby bez takiego aspektu bardziej mechanicznego czyszczenia, czyli oczywiście zastosowania odpowiedniej chemii, ale też czyszczenia mechanicznego, no to tu niestety się nie obejdzie. Nie mamy jeszcze produktu, który jak gdyby podczas pracy silnika możemy stosować do układu dolotowego, który nam jak gdyby płucze, tak?
Mhm.
Na przykład taki układ.
Czyli jednak tutaj na razie to nie obejmuje tego.
Tak.
Dobrze. Ja chyba na razie nie mam więcej pytań. Dziękuję Ci bardzo, Michał.
Dziękuję Ci bardzo.
<laughs> Dzięki.
Miło było Cię zobaczyć.